Szczupak! Nie wiem, czy mi się zmieści. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nowa miejscówka, duża rzeka. Jestem dzisiaj z kolegą Norbertem, który rozpakowuje już kajaki i zaczynamy już niedługo. <laughs> Jedziemy. Uhuhu. Korki se posprawdzaj. No i dobra, rozpakowani. Dzisiaj już jest, jesteśmy rozpakowani. Nic, tylko wodujemy się na rzece. Norbert już jest na wodzie. Gdzieś tam sobie pływa, tam gdzieś sobie już pływa. I szukamy rybek. Może na początku, pierwszy raz tu jesteśmy na kajaku. Nigdy wcześniej tutaj nie byliśmy. Potrollingujemy na początku. W fajniejszych miejscach może zatrzymamy się, trochę porzucamy i zobaczymy, co dzisiaj tak na wieczorowo po pracy okaże się. Także do zobaczenia wkrótce. Siemka. Uuu, jesteśmy na wodzie. O, uhu. I pedały. Uj. Jeden. No i dobra. Zaczynamy. Zobaczymy, co zaraz siądzie. Dwie wędki, dwie wędki rozłożone. Jedna na większego woblerka, co troszeczkę głębiej schodzi. A tutaj taki typowo malutki bączek. Tylko mam małą nadzieję może na inny gatunek niż yy, okoń czy szczupak. Także mam nadzieję, że będzie coś, coś dzisiaj złapiemy, coś tak czuję. Chociaż dwóch chłopaków teraz spłynęło akurat i złapało tylko dwóch, dwa szczupaki. Także walczymy, panowie. Łapiemy, rzucamy. Ale na razie trolling. Fajniejsze miejsca na echosondzie oczywiście będę sobie zapisywał. Także może później się od-, je odwiedzi. Ale jak na razie dno, no bajeczka, cztery metry, cztery i pół. Nawet nie płynę na głębszą wodę, może coś tutaj bliżej brzegu siedzi. Znowu chyba coś mi stuknęło, ale się nie zacięło. No, coś mam peszka na razie.
Tutaj jakie ładne drzewa się pozałamywały nad wodę. Może coś tutaj będzie się działo przy tych drzewkach. Aż mnie korci porzucać trochę gumą. Ale to może na powrocie. Stanę przy, przed tymi drzewami i porzucam. O, tutaj coś się dzieje. Aż sobie zapiszemy punkcik. Po Norberta. Norbert mówi, że wyczaił drobnicę po drugiej stronie. Także na trolling nic. Norbert złapał jednego szczupaka na gumę. Także spróbujemy chyba też coś porzucać. Mówi, że właśnie w tamtym rejonie dużo drobnicy. Płyniemy właśnie w tamtą stronę. No i zobaczymy sobie, czy coś tam skubnie. Co by tu założyć? Coś małego na początek, czy coś większego? Gonimy jakieś kaczuchy. Czy nie wiem, co to jest? Czy to jest jakaś mewa? No, no i na gumę też, kurczę, nic. Teraz mamy głębie. Tam był całkiem fajne rozwidnienie, ale drobnicy. Nie możemy namierzyć drobnicy. Zobaczymy, czy tutaj przy tym wejściu będzie coś ciekawego. Całkiem ciekawie to wygląda. Zobaczymy, czy coś siedzi na wejściu. Latem na pewno tutaj zawitamy. Tutaj na pewno będzie sporo szczupaczka. Gdzie jest Norbert? Gdzie ta jego łysina się świeci? Tam chyba coś się świeci. Akurat pod słońce to cienko, cienko widać. Ale głębia, sześć metrów prawie. No i nic. Wracamy dalej znowu do trollingu. Zobaczymy, może trzy i pół metra. Na trolling coś dzisiaj nie chce siąść. Norbert złapał już dwa szczupaki. Tylko że na gumę. Co mówisz?
Jaki metr?
Trzy!
Dobra.
A, tutaj możemy sobie potrollingować, a tym sobie możemy tutaj rzucić parę razy. Może akurat też coś się trafi. Nie ma, nie mogę spłynąć bez ryby. Wstyd będzie. <laughs> Nie no, różnie bywa. Najfajniejsze, najważniejsze mieć fajną zabawę i dobrze spędzać czas. Znowu zaraz zatrąbi. Zawsze w tym samym miejscu. I to coś dużego. No. No ciekawe co to będzie. Pierwsza ryba dzisiejszego dnia. Wszystko się... Dobra. Ciekawe co mamy. Na malutką wędeczkę. Także nie wiem co to jest. Ale zapewne szczupak. Ale trzyma przy dnie. Uuu. E, szczupak na pewno. No i zobaczymy. Uuu. Ale bije głową. Szczupak! Uff. Tak! Nie wiem. Ale jest, jest kabanek. I znowu na tę tą małą wędeczkę. O. Nie wiem, czym się zmieści. Chodź tu. Jest! Hehe. <laughs>
Ile?
Oj, osiemdziesiątka taka.
No to ładnie.
Uff. Ale siad. Myślałem, że znowu zaczep.
Z trollingu?
No.
Kurde no.
O, zrobisz mi zdjęcie, czy nie?
I mam dwa woblery.
Dobra.
Mam ściągać?
Nie! Zrobię sobie tym aparatem.
Patrz na tego!
Następny?
Duży, co? A troszeczkę obgryziony. No nic. To co, z powrotem malutki do wody. O, jeszcze trochę potrolingowałem z jakieś może pół godzinki. Ta, już nic nie przyniosło żadnych efektów, to w drodze powrotnej te fajne mniejsze miejsca na echosondzie to sobie przynajmniej może porzucamy. Ale wszystko stoi znowu przy, przy samym brzegu. Z głębszej wody nic nie można wyhaczyć na razie. No, ale taki fajny szczupaczek. Miał około... O... Później zmierzam. Później powiem. Albo będzie gdzieś na, na ekranie. Ciekawe, czy coś tutaj siedzi pomiędzy. Tutaj to kotwicę bym rzucił, ale już dzisiaj nie mamy zbyt dużo czasu. Rzucimy sobie tak obrzeż, po brzegach na woblera. Oczywiście musi się zawierzch zaczepiać. O, perfekt. O, już do bazy. Odpocząć. Jutro, jutro też w sumie z rana, z rana uderzymy. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Może tutaj? Z rana zobaczyć, jak tutaj biorą. Okaże się.